Pukają, pukają, pójdź panienko.
Pukają, pukają, panienko.
O Jezu, a cóż to za wojacy?
O Jezu, a cóż to za wojacy?
Otwieraj, nie bój się, to czwartacy.
Otwieraj, nie bój się, to czwartacy.
Przyszliśmy napoić nasze konie.
Przyszliśmy napoić nasze konie.
Za nami piechoty pełne wonie.
Za nami piechoty pełne wonie.
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi?
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi?
Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
Gdy zwiedzi Warszawę już nam pilno.
Gdy zwiedzi Warszawę już nam pilno.
Zobaczyć to stare nasze wino.
Zobaczyć to stare nasze wino.
Całość podaj go!
Raz, raz, raz.
Jeszcze raz.
Raz, raz, raz.
Dzień dobry, witamy wszystkich w naszej szkole. Witamy wszystkich Państwa, ale przede wszystkim ósmoklasistów, czyli tegorocznych absolwentów i mamy nadzieję przyszłych naszych uczniów na dniach otwartych naszej szkoły, szkoła ZDZ Andrychów. Zapraszamy na nasze stoiska, do naszych pracowni, do naszych uczniów, do naszych nauczycieli. Myślę, że będzie co oglądać bardzo dużo nowych kierunków kształcenia, nowych innowacji i sądzę, że każdy, kto przyjdzie, będzie zadowolony. Zapraszamy. Tutaj jesteśmy na pracowni gastronomicznej i dzieje się bardzo dużo. Szykujemy poczęstunek dla naszych gości. Proszę, pan Piotr Bistiga, który jest nauczycielem praktycznej nauki zawodu w gastronomii, ale jednocześnie jest kucharzem na Starym Tartaku. Dlatego połączenie doświadczenia z nauką, no i nasza młodzież, która przygotowuje te pyszności. Co przygotowujemy, panie Piotr?
No to tak, tutaj na dni otwarte koleżanki z trzeciej klasy przygotowują babkę piaskową, marmurkową. Tutaj koledzy składają burgery, mini burgerki, tak jak widzimy, hamburgery, przepraszam, z mięsa wieprzowego. Tutaj dalej finger foody, jest jak jest. I tutaj przygotują na grill.
I tu mamy finger foody, we wcześniej przygotowane, teraz składamy na talerze i będziemy je serwować. Tutaj zapraszam na salę.
Powiedzcie, chłopaki, jak tutaj burgery robiliście? To jeszcze później pokaż te burgery. No, coś powiedzcie, bo to są, myślę, że ulubione dania wasze. Bo widzę, że po raz drugi już te burgery mają wzięcie, po prostu.
Tak, są. Oczywiście nasze burgery.
Co tam zrobiłeś? Co tam jest?
Co zrobiłem? No tak mogę powiedzieć, że składamy burgery na dosyć prosty sposób. Tylko tak, żeby smaczny, dosyć estetyczny.
Prosty, ale smaczny. Musicie tutaj przyjść, proszę Państwa, zapraszamy.
No to tak, właśnie wcześniej przygotowaliśmy bułki, które sami wypiekaliśmy tutaj na pracowni.
No proszę.
Są to bułeczki maślane, mięso z dobrej ubojni, które sami zmieliliśmy, sami przyprawiliśmy i po prostu sami staramy się wszystko robić tutaj. Tak to wygląda.
Tu też smakowitości?
Nie chce pani już?
Jeszcze nie. Poczęstuję się na pewno. Drużyna esportowa z naszej szkoły i trener drużyny esportowej Adrian Kozieł. Oddaję mu głos.
Dzień dobry. Zapraszamy do Liceum Ogólnokształcącego, do szkoły ZDZ w Andrychowie. Nasza szkoła wychodzi naprzeciw młodym uczniom oraz nowinkom, które coraz częściej i śmielej wchodzą do Polski, ale nie tylko. Teraz mamy przyjemność zaoferować młodym uczniom Liceum Ogólnokształcące z innowacją e-sportową. Uczniowie będą mogli na naszych zajęciach szkolić się z zakresu dziennikarstwa e-sportowego, komentatorstwa, a także szkolić się jako zawodnicy. Niektórzy z nich być może zostaną w przyszłości zawodowymi graczami, niektórzy, którym ta sztuka się nie uda bądź nie będą chcieli, będą mogli realizować się podczas tworzenia eventów oraz masy różnych pochodnych zajęć związanych ze sportem.
Zapraszamy. A teraz grafika komputerowa. Liceum Ogólnokształcące z innowacją grafika komputerowa. Czego będą się uczyć, zaraz powie nauczyciel, który prowadzi tę grafikę. Natomiast powiem tylko tyle, że warto być grafikiem komputerowym, bo wszystko, co w tej chwili w każdej firmie się dzieje, podlega ocenie mediów społecznościowych i dobra grafika to podstawa sukcesu. Przyjdźcie do nas, do Liceum Ogólnokształcącego z grafiką komputerową. Zapraszamy.
Dzień dobry, Wojciech Stanek. Jestem nauczycielem informatyki i grafiki komputerowej w zespole Szkół Armii Krajowej w Andrychowie. No, na zajęciach z grafiki komputerowej poznajemy zagadnienia z szeroko pojętego pakietu Adobe Photoshop. Mamy tutaj Photoshopa, pakietu Adobe. Photoshopa mamy Illustratora, mamy InDesigna. Oczywiście młodzież też rysuje sobie na tabletach graficznych.
W programach do tego przeznaczonych we Fresco mogą się realizować.
I osiągają niezłe sukcesy, bo już pierwsze galerie powstały i ja jestem pełna podziwu.
Tak.
Gratuluję Wam. Technik logistyk, zawód bardzo poszukiwany. To jest magazynowanie, transport lądowy, powietrzny, jaki jeszcze? Morski oczywiście. Jesteście uczniami technikum logistycznego. Coś więcej? Dwa zdania na ten temat?
Zapraszamy.
<laughs> Jest świetnie. Jest świetnie, to już wszystko mówi. Zapraszamy. WZ-ki, faktury. To jest taka podstawa administracji, więc możecie się też znaleźć w biurze, w magazynach, ale nie tylko, w każdym biurze, które wymaga znajomości administracji. Witamy tutaj naszych gości. Może się przedstawią.
Dobrze, aspirant sztabowy Małgorzata Homberz.
Rafał Kałka, tutaj z komisariatu w Andrychowie.
Ja pracuję w zespole do spraw nieletnich i patologii w Komendzie Policji w Wadowicach. Zostaliśmy zaproszeni przez tutejszą szkołę do promowania zawodu policjanta. Jest to dla nas ważna sprawa. Bardzo jesteśmy otwarci na nowych kandydatów, którzy by chcieli wejść w szeregi naszego ugrupowania. Na pewno na plus jest to, że jest to praca stabilna, ciekawa, wymagająca, nie ukrywam, siły charakteru, osobowości. Trzeba być zdyscyplinowanym, wysportowanym, mieć predyspozycje osobowościowe, mieć dryg do kontaktów z ludźmi, z otoczeniem, więc jak najbardziej dla nas na plus, że taka klasa będzie tworzona, czy się już tworzy tutaj w szkole, że będziemy współpracować, że szkoły są otwarte na to, żeby dbać o bezpieczeństwo wśród mieszkańców, wśród społeczności lokalnej. Także będziemy promować zawód policjanta.
No, prawie wszystko zostało powiedziane, czyli bardzo wysoka poprzeczka przed naszymi uczniami, którzy muszą przede wszystkim nabyć tężyzny fizycznej, ale też w policji potrzeba inteligentnych, mądrych, wysportowanych, przygotowanych do zawodu uczniów i to wszystko im zapewnimy. Oprócz tego elementy ratownictwa i ratownictwo medyczne i ratownictwo górskie, moi drodzy. Także to jest naprawdę wysoka poprzeczka postawiona przed przyszłymi kandydatami do szkoły.
Jesteśmy na poligonie budowlanym. Pan Przemysław Kawa jest nauczycielem praktycznej nauki zawodu i mają swoje królestwo, mogą tutaj się rozwijać, mogą próbować. Co tutaj praktykujecie, proszę powiedzieć.
No tu jest, uczą się chłopaki w zakresie dwóch zawodów, murarz, tynkarz i monter suchej zabudowy.
Macie stanowiska.
Tak, są stanowiska pracy.
Może zobaczmy, jak takie stanowisko wygląda.
Sala jest bardzo dobrze wyposażona. Mają sprzęt. Myślę, że nie jedna firma budowlana by się mogła powstydzić takiego sprzętu, jak jest tutaj. Cztery stanowiska budowlane są, układają płytki. Tu jest ściana, sucha zabudowa, regipsy, układanie regipsów.
Tapety widzę też.
Tutaj jest tynk akrylowy, tynk mozaikowy, sufity podwieszane.
Sufity podwieszane.
Także mają bardzo dobre akurat warunki do tego, żeby tutaj móc <laughs> przygotować się do zawodu budowlanego.
Się wszystkiego się nauczyć, tak? I do egzaminów zawodowych.
A myślę, że ten zawód akurat jest
Na czasie.
na czasie, bo rzeczywiście można założyć później firmę i dobrze zarobić na tym.
To może pożegnamy się, pomachajmy wszyscy. Przechodzimy do następnego stanowiska. Tutaj mamy prawdziwe stanowisko końskie, że tak powiem. Nic innego, tylko zawód jeździec, który jest w szkole branżowej pierwszego stopnia i dziewczyny regularnie chodzą na stadninę Hucuł, tam odbywają praktyki, czyli raz w tygodniu jeżdżą na koniach. Mało tego, że nic nie płacą, to jeszcze dostają od ministra kilkaset złotych, można powiedzieć. Także kto kocha konie, zapraszamy.
Tak, polecam.
Jesteśmy w pracowni kosmetycznej. Cudowna. Jeżeli ktoś kocha modę i urodę, to myślę, że to miejsce jest dla niego. Pani Zuzanna Stwora jest nauczycielem praktycznej nauki zawodów w zawodzie kosmetyka i pani Agnieszka Zator. Myślę, że one powiedzą więcej, także proszę bardzo, co to za kierunek?
Dzień dobry, witamy serdecznie na pracowni kosmetycznej. Dzisiaj się będzie działo, dzisiaj będziemy wykonywać zabiegi, które dziewczyny uczą się przez wszystkie 3 lata, więc dzisiaj będziemy je mogli pokazać, będziemy mogli pokazać to, czego dziewczyny się uczą. Wykonujemy zabiegi na twarz, na ciało, zajmujemy się dłońmi, stopami, wykonujemy się też przepięknym makijażem, charakteryzacją, także serdecznie zapraszamy do naszych szkół.
Tak, program Policealne Studium Zawodowe, kosmetyczne, więc tu nie ma żartów. Pani Agnieszko?
No, mamy przygotowane stanowiska, tak jak koleżanka już mówiła. Henna, mikrodermabrazja, kawitacja, zabiegi pielęgnacyjne, depilacja.
Och, ile tego się dzieje.
I tam są parafinoterapia, hybrydy.
Także to dopiero początek, czekamy na gości. No i każdy, kto kocha, jeszcze raz powiem, modę i urodę, to miejsce jest dla niego. Oddziały przygotowania wojskowego, klasy wojskowe, technikum logistyczne z klasami wojskowymi. Pan pułkownik Marciniec z Wojskowego Centrum Rekrutacji, nasz absolwent Góra, który już pracuje w wojsku. Przede wszystkim pan Paweł Żygliński, który prowadzi klasy wojskowe. Nic dodać, nic ująć. Ja przekazuję specjalistom głos.
Witamy bardzo serdecznie, kłaniamy się nisko i zapraszamy na nasze stoiska, prezentację klas wojskowych, profilów. Wszystko opowiemy, co i jak tutaj się robi, co można zdobyć po klasie wojskowej. Wojskowe Centrum Rekrutacji opowie, jakie są plusy bycia, plusy i możliwości, czy to o studiach oficerskich, czy to o służbie w Wojsku Polskim.
Możliwości.
Także bardzo serdecznie zapraszamy. Jest na pełnej petardzie, także na pewno nie pożałujecie.
Tak. Będą pokazy. Zapraszamy wszystkich chętnych i w tym roku pewna nowość. Liceum Ogólnokształcące Wojskowe. Warto się zastanowić. Stanowisko Liceum Ogólnokształcące z behawiorystyką i pani Agnieszka Marczyńska, która jest behawiorystą wykwalifikowanym i to byłoby nieważne, gdyby nie to, że kocha psy, koty i wszystkie zwierzęta.
No jeszcze nie.
Wszystkim zapraszamy do naszej szkoły, bo to jest jedyny taki kierunek w okolicy i nie tylko. Myślę, że Polska Południowa.
Mhm. Tak. Zapraszamy serdecznie.